Siema, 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 z tej strony Burbonik, witajcie znowu na moim kanale. Ostatnio trochę zawaliłem sprawę, bo niestety myślałem, że będziemy mogli pójść po łopatę, a tak się nie stało, bo nie mamy zestawu do nurkowania. Ale już wiem, gdzie go znaleźć. Ty tu lepiej zostań tutaj. A my sobie pójdziemy do jaskini. A jaskinia ta, z tego co przynajmniej wyczytałem. O kurde. Gdzie ona będzie? Tam. To jest tamta jaskinia. Kurde, jest kawałek stąd. Ale innej opcji nie ma. Dobra. To musimy tak zrobić. Ten niech zostanie na chacie. A my idziemy... Nie, to gdzie to jest? Kurde. Bo już się zgubiłem. Tam. Dobra. Ło, to mamy kawałek do przejścia. Ale zdobędziemy zestaw do nurkowania. No innej kurde opcji nie widzę. Tak musi być. Muszę się napić. Dawaj tutaj cyk na kamieniu. No, no nie mogę tu. Dlaczego? O, tutaj już mogę. Za mała sadzawka była. Pyk jeszcze raz. No dawaj, grzydylnij się. Ha, grzydylno, dobra. Tędy przejdziemy. Top. Ha, dostał. Dobra. Jak zwykle tak. Co to biega? Dobra, nieważne. A, nie mogę. A sobie pędzlu jeszcze trochę. Dawaj jeszcze. Żeby był najedzony na maksa. To bym... O. Weźmiemy, zjemy. Znaczy zjemy. Zjemy to później, jak nie będziemy mieli HP. A, chyba że mamy, zaraz zobaczę. Ha, dwie skóry, pyk. I zrobimy sobie zbroję. Cyk, cyk, cyk. Załóż. Mamy wszystko założone? Nie. Tu pancerz z kości. A tak to jest git. Aha. No jest gitara chyba, tak? Czy nie jest gitara? Nie mam pojęcia. Ale musimy iść cały czas w tą stronę. O! Idealnie. Batonika.
Dobra. Jest puste pole, w którym nic nie ma. Ale dobre miejsce do wybudowania by się było. Ale tą zabijemy. O chuj, nie, bo idzie w drugą stronę. To możemy spróbować zabić. No. Kurde, tak ucieka, jakby nie chciała do końca. A my ją złapiemy. O chuj. Czego on uderzył tak? O, jest. Dobra. Pyk. Bierzemy co się da. Ops. Miecho. Dobrze. Jeszcze jakbyśmy po drodze jedną zabili, to już w ogóle byłby sztos. Byśmy mieli więcej zbroi, ale w sumie na tych downach będziemy mogli kurde żerować. Pytanie. Włócznie mam dwie, tak? A nawet proce mam. Tylko nie gdzie. O, tu jest proca. Dam pod siódemkę. Pistolet. Ile mam amunicji? 7. <laughs> To nie poszalejemy. Mam jeszcze 3 granaty, żeby któregoś wyjebać w powietrze. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Pyk, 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 pyk. Hop. No już prawie jesteśmy przy tej jaskini. Już niedaleko. Jeszcze żadnego zjeba nie widzieliśmy. Może tutaj dobrze? Nie, nie ma nikogo, jest git. Jest subcios. Dobra, cały czas idziemy w tą stronę i będzie luks. Jedziemy do naszej jaskini, w której jest zestaw do nurkowania, bo inaczej łopaty nie zdobędziemy. A w sumie bez łopaty to ja ani bunkrów nie odwiedzam. No w sumie nic bez łopaty nie zrobię, więc łopata musi być. O, jakieś nowe jagody. Git. No w ogóle jakie miejsce? To tu tych downów nie ma. W ogóle ani jednego. Ale sztos. Że oni się boją plaży. O kurde, no idź, skocz. Dobra, skoczy.
No, co się tylko robi, kurde. Będę nawoływał. Pist. Kijek. Dobra, mamy full. Mamy full. Ile mamy strzał? Pytanie. Nie mamy. No dobra, z łuku i tak w jaskini nie będę strzelał przecież, bo nie mogę latarki używać. Kurde, słońce razi. Hop. Hop. O, a, skocz. Dobra. Jest git. Hop. Dobra, będziemy przy tej jaskini. Czy ja coś na plaży zdobędę? To tak wygląda, kurde, jakbym nic nie zdobył. Pyk, napisie. Dobra. Tu chyba nic nie będzie? Coś będzie. I co nic nie widzę. Ani z jednej, ani z drugiej strony. A i nawet karakanów nie ma. Idealnie. Dobra. Muszelki? Nie, nie da się zebrać. Muszelki. Dobra. Gitara. Jesteśmy przy tym. Gdzieś tu będzie. Dobra, mogę to schować? Żeby dwoma rękami trzymać. Kurde, jest taki niebezpieczny ziomek. Jest siódemki, pa. Cyk. Jak zawalę z procy. Jest, jaskinia. Jest git. Co tam jest? Mi się wydaje, że to są chłopy nabite na pal. Kurde, o, jest, dobrze. Wiaderka? Wiaderka? I z niczym. Dobra. Chodzimy. Chłop, nie! Właśnie. Jest pierwsza akcja dewastacja. Dobra, pyk. L odpal. Kurwa, czego pod L odpalasz to? Logiczniejsze jest, żeby odpalić to. Czacha. Czacha dymi. Wiesz. Gazeta. Przybliż. Chuja widzę. Dobra, idź mi z tym. Jest butla. Flary. Tego już chyba też nie podniosę. Dobra. Bo monet nie mamy. Skąd te monety mam wziąć?
Kurwa, to nietoperze. Na razie pojebam tylko. Ja pierdolę, znowu te nietoperze. W każdej jaskini ja się muszę przyzwyczaić chyba do tego, że w jaskini są te nietoperze. Ale nie ma na razie tam tych siurów. Pusta jaskinia. Bez karakanów? Koło. Mogę wskoczyć? No. Nie, nie mogę. Mogę dać E? A, i nawet przedziurawić się nie mam, dobra. Wiosną? O kurwa! O chuj, się przestraszyłem. O chuj. Dawaj czwórkę. Dobra. B. Kurwa. Mnie zabiją zaraz. Pojeby. On skacze tu. Dawaj, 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 on tu skacze. Kurwa, przyszedł ten. Dobra. Jest git, jest git, jest git, jest git. Czwórka. Jemu w kolano. Nie trafiłem. Jeb znowu w kolano. Dobra. Dobra, zginął. Zajebiście. Mam dwie? Mam dwie, dobra. Biorę tego pytona ze skóry. Teraz drugiego. No, obierz go, kurwa. Tyk. Są obrani. Gdzie jeszcze trzeci był karakan. Pyk, pyk, dobra. O, pyk, dobra, jest, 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 jest. Tu gdzieś był ten jeszcze jeden. O Jezu, jak się zaklinował. Pana debila. Wyjdź stamtąd, bo ci nie biorę ze skóry.
O, jest git. O, obiorę. Gitara. Odbierzemy go. Pyk. Dobra. Nie ma więcej? Chyba nie. Dobra. Zakładamy. Tylu to ja nie byłem przygotowany. No ale jest dobrze. Ile kości? Kości są git. Bez kości to ja mogę zrobić sobie zbroję. Pyk, pyk, pyk. O. Załóż. Pyk, kolejna. I gitara. Jeszcze mogę? Mogę. Pyk. No i sztos. Dobra. Jestem. No jest git. Wszystko pozbierałem. Aha, rozwidlenie, dobra. W lewo z tego co pamiętam. To mówił. O, jest kolejny. Dobra. Szybko poszło z tym. Drze jaka. Dobra. Nie ma tu więcej? Żaden się kurwa nie kitra gdzieś w tych skałach? Dobrze. Kapoki. Dobrze, dobrze, dobrze jest. O chuj. Nie lubię takich dużych przestrzeni. Się może dużo kanibali kitrać. Ale... O kurwa. Się przestraszyłem, gdzie ty byłeś? Ale się obsrałem. Gdzie on był? Może na górze debil siedział? Nie ma. Dobra, idziemy dalej. Chyba że pojeby siedzą gdzieś kurde na górze, ale to... O! O, dwie szkity. Git. O, taki były pod tym. Tu też nie. Rekin! O, jest zestaw!
Dobra. Jest rekin. Jak ja go mogę zabić? No. Nie chcę tego, tak. Jest tyle kości. Czego jesz to? Nic z tego. Pyk. Pyk. Pyk, jeszcze raz zrobimy. Dobra. Mamy całą zbroję, jest luks. Jeszcze mamy te skóry. Dobra. Zawaliście. Zestaw do nurkowania. Sztos. Dobra, zjedz to. Uhuhu. Dobra. Jest git. Weź teraz to. Jak ja mam tego rekina zabić? Gdzie on jest? Jest tu. A jak ja bym rzucił w niego bombą? Nie. Tak to nie działa. Ale mogę z łuku do niego próbować strzelać. Gdzie on jest? Tu jest. Już? Tyle? I to był ten rekin? Dobra, ale jeżeli mamy zestaw... No dobra, zestaw, ja go chcę ubrać. No, spłyniemy, gitara. Jest jaskinia jakaś? Ciekawe, gdzie dopłyniemy. Mam nadzieję, że tu rekina drugiego nie będzie. Są jakieś kurde stalaktyty, stalagmity. Stalagnaty. Stalagnatów tutaj nie ma. Stalagnaty to są takie połączone. A są.
Dobra. Gdzie dopłyniemy? Czy wypłyniemy całkiem z tej jaskini? Chyba całkiem. Całkiem wypłynęliśmy. No to było jeszcze jedno morze. Ale dobra, to co chcieliśmy, to mamy. Zestaw do nurkowania jest luks. Jest ta Virginia. Tańczy na mnie. Nic ci nie zrobi, spokojnie. Dobra, wracamy się. Czego jest noc? Wcześniej nie było nocy. Może się tak szybko zrobiło. Dobra, ale wrócimy, przyśpimy się. Ale stąd jest daleko do naszej bazy w ogóle. Och, ciul. Będziemy chwilę wracać. Ale dobra, a, mogę go ściągnąć, czy nie? Już jest założony cały czas? Zdejmij, zdjąłem go. Nie wiem, czy zdjąłem, czy nie zdjąłem. Ale już go nie mam na sobie. Dobrze, dobrze, dobrze. Udało się zestaw nurkowania znaleźć. Teraz możemy, kurde, się wybrać po łopatę. Pyk. Czego jest tak ciemno? Tego kanibala nie widziałem. Tylko te mutanty pod spodem. Nabiję level, jak tak będę machał? Nabiję. O, nabiłem. 9. poziom. 9. poziom siły. Jest, kur... O kurde, ja się tak cieszę, że tych downów nie ma. O kurde. Te krzaki zniszczy. O, tu ten jest zjeb. Idź mi stąd. Co to jest? Co to jest? Tego wcześniej nie było.
Sekta jakaś. Szulotki mają. Co kurde robili? Tu jest coś jeszcze? Nie. Czy tego nie było? Czy ja inną drogą przyszedłem? A inną może przyszedłem. Dobra. To mam iść tam. Cały czas idziemy tam. Tam. Tamtą stronę. Kurde, drą japę. Zamknij się tam. Cicho. Będzie krzarik. Warcz jebany. Kurde, znowu się zgubiłem. Źle, źle. Ja. Co to jest? Co to było? Coś się zbugowało chyba. Jakiś laser. Nie, muszę iść z tym, bo ja nie ogarnę. W życiu nie dojdziemy do chaty, jeżeli będę szedł z latarką. Ja 3 razy już zabłądziłem. Dobra, pyk. Zarzucaj to. Zarzucaj. Zarzucaj, zarzucaj, zarzucaj cały czas. Pyk. Hop. Hop. Kurde, jakiś harczy, tak jak te kanibale. Ja nie jestem pewny. Czy to ona, czy to ja? Mhm. Tu jaka polana. Wyczesana. Ciekawe, czy tu coś jest. Co to jest? Aha, to są mewy chyba. A tam jakby coś było. Się przejdę, zobaczę. Ponton? Tak? Z ponton? Zaciekawiło mnie. Łódka. Dawaj tu. Mamy łódkę.
Kurde, no wyjść nie może, no. Weźmy ci pomogę. Napij się. Napić się to nie może. O, tu muszę takie, o, mieć podłoże. Żebyś się mógł napić. Jest wybredny. Dobra. Jest git. On ma łódkę. Aha. Ale nie mogę nią pływać. A. Po co mi ona? Dobra, dobra, dobra. Przejdziemy się drogą. Bo w sumie możemy. Kto nam zabroni? A może coś będzie akurat. W sumie jak będę szedł drogą, to dojdę do chaty. Mogę z latarką iść. Już kurde, tak w miarę jasno jest. Kurde, z latarką jest ciemniej niż bez latarki, tak mi się wydaje. No. Ale w jaskini bez latarki to się nie da. Na pewno do następnej wyprawy będziemy potrzebowali baterii, bo mamy tylko dwie. Więc będziemy musieli się gdzieś wybrać, gdzie znajdziemy baterię. Nie to, nie to, kurde. Weź to schowaj. Schowaj tą latarkę. M. Pokaż. Dobra. Kurde, jakby cały czas coś biegało. Nie wiem, czy to są te sarny, czy te downy. Dobra, teraz szoki. Nie wiem, czy on jest. Ja spać mi się chce. Właśnie, co się dzieje, jeżeli będę miał na maksa do spania? Co wtedy się dzieje? Męczy się szybciej? Nie, męczy się normalnie. Może po chwili zasnę byle gdzie. <laughs> Może być tak. Dobra. Już jesteśmy prawie koło bazy. Jeszcze jej nie widzę, ale już jesteśmy blisko. Jest, jest, widzę domek. Ogólnie nie wiem, czy nie zniszczę tego domku, bo jest trochę do dupy, nie mogę w nim spać. Lepiej, żebym zrobił sam niestandardową bazę tak naprawdę. Takiego niestandardowego budowania, niż ten domek, bo nie mogę w nim spać, a w środku tak za bardzo nic nie da. No ale jeszcze zobaczymy.
No szybko się chyba męczę. Chociaż nie, no normalnie się męczę. Okupują mnie, nie. Nie jednego downa nie ma. To dziwne. Kelvin ich powybijał pewnie. Dobra. Śpi, dobra, ja myślę, że on nie żyje. Prześpi się? O, jest gitara. Dobra, zapisujemy sobie. Dzisiaj taki odcinek niestety tylko wyruszyliśmy po zestaw do nurkowania. Trochę daleko było, ale niestety musimy kończyć nagrywanie. Jeżeli się komuś podobało, zostawcie łapkę w górę, suba. Dzięki, że oglądaliście. Cześć.